Czy jakieś jacyś widzowie jakiegoś youtubera?
Nie, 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 nie. Ale poczekaj. To jest grupa, która założyciel, taki wiesz, ojciec główny, dowodzący, dostał niesłusznego bana na niejakim maślaku. I wkurzył się.
Ja pierdolę.
Na czym?
To jest chyba serwer z Sampa.
Dobra.
Co to jest kurwa samp?
No, dokładnie.
G T A San Andreas Multiplayer.
A ja pierdolę.
Ja w to...
No.
No, no nieważne, dobra. I dalej co?
Zrobił grupę szkodników, która istnieje od bardzo dawna i zajmują się takimi rzeczami jak niszczenie serwerów i, i różnymi innymi rzeczami. Jak ktoś zacznie z nimi spinę, no to tak jak Krystian będzie, będzie, będzie wejdzie w piekło, tak można powiedzieć.
Ej, ale co Krystian zrobił tak ogólnie? Że tam wam wszedł w paradę?
E, e, wiesz co, zapowiedział jakiegoś disa, znaczy
Słuchaj, a jakie, a jakie ma to realne pod, podłoże?
Ale...
Co wy możecie takiego realnego zrobić? Oprócz kurwa nagrania disu, bo tego, z tego co widzę, to wy nic innego nie zrobiliście. Jakiegoś, jakiegoś kurwa disa na kiju nagraliście i się kurwa tu szczycisz, kim ty nie jesteś.
w sensie,
Jesteś kurwa dawcy poziomu na kiju jebani.
o Boże.
O Boże, o Boże, kurwa.
Ja ogólnie wiem...
Jest.
Ja ogólnie wiem, gdzie Krystian mieszka, no.
No dobra, ty, szczerze mnie to nie interesuje, gdzie Krystian mieszka, ale
Takie piekło zrobiłeś, że, że jakiś kurwa łepek od ciebie z Discorda disa jakiegoś nagrał, a ty siedzisz jak ten kurwa łeb na takiego łba Discordzie i robisz co on zagra.
nie, nie robię co on zagra, robię co, co...
No jak nie robisz? On ci powie, on ci powie coś, a ty lecisz kurwa i KrystianA wyzywasz, nie mając własnego zdania na ten temat.
A ja mam zdanie.
Jak, jak ta kurwa, jak ta owca kurwa w stadzie.
Jakbym nie chciał, jakbym nie chciał.
Jakbyś nie chciał, jakbyś nie chciał kurwa.
Dobra, zamknij mordę, frajerze.
E, e, e.
Sebe, Sebe, weź tam kurwa stul pizdę i mów wyraźnie.
Spokój, kurwa.
Ja. Ojej, na razie to z wami się nie da rozmawiać, znaczy...
Kasa do mordy przyjęłeś?
Ja.
Że tak wzdychasz?
Nie no weź spokojniej trochę, no bez przesady już, nie.
<laughs> Szczerze ci powiem,
Nie ma co się tak wyzywać, kurwa.
no dlatego go nie wyzywam. To jakbym chciał, to równie dobrze mógłbym go wyzywać i stąd wyjść.
To nie wyzywajcie się, kurwa, normalnie można gadać.
Nie, no wszedłeś, mówisz się, że kim ty, kim ty nie jesteś, ale nic takiego nie zrobiłeś, nic takiego nie robisz, żeby z siebie takiego robić.
Ty, a ja mówię, że jakimś jestem.
No tak powiedziałeś, jestem dawcą poziomu.
No bo,
Kurwa, jakieś ego z grupki na Discordzie masz, kurwa, wyjebane w kosmos.
bo, bo jestem dawcą poziomu, no i co?
Dawcy poziomu to gówno jebane. Jakiś kurwa dzieciaczki tylko ten, no, Aweksenon.
Dawcy poziomu robią loda.
Jak twoja matka, lamusie.
A, a matka to kurwa teraz opierdala.
Dobra, weź zamknij mordę ty, lamusie. Jak jesteś jakimś lapsem, który szuka atencji na jakimś Discordzie, którego my...
No kurwa, a kto szuka atencji? Przecież ty tu wchodzisz i pierdolisz o jakichś dawcach poziomu.
No ile?
To jest szukanie atencji.
Się pytasz.
Dawca poziomu.
Nie, dobra.
Jesteś
Ci, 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 ci. Niż ten. Nie.
zwykły frajer z blokowiska, który nic w życiu nie osiągnął, tylko będzie siedział pod blokiem, pił Skopiusę z kolegami.
Nie osiągnąłem swój ojciec, kurwa. Gdzieś...
Dobra.
Przecież ja to mówię, przecież ty jesteś Sebe, nikt tutaj inny nie jest Sebe, tylko ty jesteś.
Ja jestem Sebe. Ty nawet nie wiesz,
Ty jesteś Sebe, ty jesteś Sebe i to jeszcze taki kurwa goj. Ja to jestem chociaż kimś, bo ja mam pochodzenie żydowskie, a ty co masz? Ty jesteś kurwa zwykłym robakiem, Polakiem, kurwa. <clears throat> I zapierdalasz na jakichś usługach jakiegoś kurwa łba z Lola, który ci powie, że masz niszczyć serwer i ty to robisz.
Ej, ej.
że tak powiem. Pal się, lamusie. Tyle mam ci do powiedzenia.
O, poziom, kurwa, dawca poziomu.
No widzisz, wiesz co, ja ci potrafię zjechać
Dawka po, dawca poziomu na kiju, kurwa.
No, na,
Goj.
<laughs>
na kiju masz dwadzieścia parę lat i kłócisz się z dzieckiem, człowieku.
No to jak dziecko jesteś takie, to do spania wypierdalaj, bo rano do szkółki, stary cię kurwa zbiczuje rano, jak, jak nie wstaniesz do szkoły i chuj.
Ta. Weź, weź ty się idź tam spłakać.
Jutro ten dzień Wegarowi.
O, to dlatego kurwa tak długo na Discordzie siedzi.
Ta.
Jutro kurwa, jutro buntownik wielki kurwa wstanie, matka do pracy, ojciec do pracy, m, kurwa, zrobię se wolne, podidosuję jakieś kurwa serwery na...
Wiesz co, nie jestem aż takim frajerem jak ty.
No nie, przecież jesteś Sebe.
No ja mogę być równie dobrze Sebe, ale nie jestem
Sebe.
Nie, ty jesteś dawca poziomu, kurwa.
No, no i jestem i co, i masz jakiś
No jesteś gównem, kurwa, dawcy poziomu robią mi loda, kurwa.
No, żebyś ty nie robił.
Ty będziesz robił, kurwa. I cały twój Discord spermiarzy.
Jak ty byś, ty byś kogokolwiek spotkał z tego Discorda, to byś osrany biegał.
Ta, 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 ta. Przez internet każdy mądry.
No tak.
No to przyjedź, kurwa, do Krakowa, to się zmierzymy, leszczu.
O, to z kosą wyskoczysz.
No ja na ciebie, na ciebie to nie potrzebuję kosy, na policję zadzwonię, na takiego sobie jak ty.
Dzwoń, człowieku, czekam.
Sebe.
Na takich jak ty tylko policja działa, kurwa.
Tak.
Cebulaków, kurwa, gojów, kurwa, śmierdzących.
Dobra, pal gumę, śmierdzi to ci spuszcza.
Ty nawet nie wiesz, kurwa, kim jest goj, ty kurwa ułomku zajebany.
Wyszedł, kurwa.
No.
No żadnych argumentów nie miał. Po prostu umiał, po, umiał, umiał powiedzieć tylko coś tam frajerze, czy stylu pizdę i tyle, nie?
No przecież to ułomek, kurwa, dziecko jakieś.
Nic więcej.